W jakim przypadku możesz przewozić dziecko na tylnym siedzeniu trzech i pół przytrzymywane jedynie pasami bezpieczeństwa? A. Jeżeli dziecko ma co najmniej centymetrów wzrostu i ze względu na masę nie jest możliwe bezpieczeństwa lub innego urządzenia podtrzymującego. B. Jeżeli dziecko ma co najmniej sto dwadzieścia centymetrów wzrostu i ze względu na masę nie jest możliwe zapewnienie bezpieczeństwa lub innego urządzenia podtrzymującego. C. Jeżeli dziecko ukończyło piętnaście lat.
<clears throat> Moi drodzy, musimy pamiętać tutaj słowo klucz na przednim, na tylnym siedzeniu. W pytaniu jest tylne siedzenie. No i obowiązek w Polsce jest przewozić nasze pociechy do wzrostu metr pięćdziesiąt. Natomiast nie wszystkie dzieciaczki się równe rodzą, jedne troszeczkę większe, szersze, większe i tak dalej, tak? Jeśli gabaryty takiego dziecka będzie troszeczkę taki no, nabity chłop, ale metr trzydzieści pięć już osiągnie i nie będziemy mieli takiej technicznej możliwości, aby zapewnić fotelik bądź urządzenie do przytrzymywania takiego dziecka, to możemy bez takiego urządzenia bądź fotelika przewozić takie większe, mniejsze dziecko. Czyli prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź A.